No, dzień dobry wszystkim. I dzisiaj dostałem coś niespodziewanego. Od mojej siostry z Anglii przywiozła mi właśnie coś dobrego. Zaraz zobaczycie. I nagrywam na mamie telefonie, ponieważ muszę, ponieważ e, wyjąłem kartę pamięci w celu tego, że muszę tutaj skonwertować piosenki dla małego. Tam bardzo uwielbia tę mu- muzykę z For Fun Dance i przeboje For Fun Kids, więc właśnie tam nagrywam na mamie telefonie. To więc dzisiaj dostałem takie coś. Jest to trylo... znaczy trylogia, nie. To jest kolekcja czterech filmów z Kevinem samego w domu. Wszystko od mojej siostry dostałem. Ona pracuje w Anglii cały czas. No i tutaj mamy opis wszystkich części. Ja muszę być cicho. Dobra. No fokus y, jest taki dziwny. A, już mamy. Wszystko jest po angielsku. Tutaj na dole mamy tutaj specyfikację. Jak widzicie, tylko ta druga i trzecia część mają polskie napisy, a pierwsza i czwarta część nie mają napisów. To wyciągamy te wszystkie płyty. Jakie są? Przepraszam. Tu mamy pierwszą część. To jest płytka. Druga część. Kevin sam w domu. Tutaj jest Kevin sam w Nowym Jorku. Dobra. Trzecia jest to Alex sam w domu. I ostatnia część jest to czwarta część Kevina. Tylko fakt, że to jest jedyny film z tej serii, który ma oznaczenie wiekowe U.
Więc to są te wszystkie cztery filmy. Chociaż tutaj nie ma piątej części w tym boksie. Ale jest oczywiście piąty film. I pochodzi z dwa tysiące jedenastego roku paczka. Mam nadzieję, że będzie więcej tych paczek od mojej siostry, co dostałem. Oprócz y, Kevina samego w domu. Mam nadzieję, że będą jakieś gry na Xbox One albo czy jakieś gry na Nintendo czy coś. To jest z angielskiego ceksu. Jak widzicie tutaj. Teraz muszę już oddać mamy telefon.